Mm. Niam, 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 niam. Ciekawe, co to są za owoce, przypominają globusy. No wiecie co, nie wzięliście torby z forsą? Za to byście mogli kupić żarcie, no ludzie. Nie myślicie logicznie. Podobało mi się takie krainy, powiedzmy. Słyszałem, że Elka, jak używa tych swoich zdolności specjalnych, to ulega w jakimś stopniu uszkodzeniu, ale niczego takiego nie zaobserwowałem.
I don't understand why some people are treated like men and others animals.
Hmm? Co ja tutaj mogę podnieść?
There's plenty of places down below where you'll find more of the same.
O, wytrych.
Like at Wounded Knee.
Yeah, like it.
Siema, piona, stary. Ty ślepy jesteś? Nic ci nie mogę dać, niestety. Tobie też nie. A to zbliżamy się do tego posterunku. Jest, została właśnie zapisana gra. A nigdzie nie widać skrzyni, którą mógłbym otworzyć tymi kluczami. Potem już będzie za późno. No a dalej gdzieś tam szukam, ale kurczę, Bóg wie, gdzie tutaj można by się ewentualnie dostać. Kurczę, przypomina mi to trochę... O, wyposażenie. Dobrze, już któryś raz to będę czytał. Nakrycie głowy, trudność wykrycia. A pokaż porównanie. Dobra. Lepsza będzie trudność wykrycia.
And like all
Kurde, <laughs> ten gościu przypomina Żydka, ma jarmułkę na głowie. O? Komar? A. Dobra, na razie tego nie będziemy aktywować.
gunsmith, like a bug, and took his tools for our own. Make no mistake, soldiers. The box and weapons go together like fire and
Teraz pewnie się będziemy z nimi lać, tak?
Over there's the impound.
We're gonna have to get through an army to get those tools.
control.
No nie fajnie, nie fajnie.
Ready yourself!
No dobra, spoko. No to spieprzamy. Na razie.
I'll cut your heart out!
Mają jakieś fajne kapelusiki, że tak powiem. Z tyłu coś? O, fuck. Trzeba się wycofać. Dobrze. Ty już nie będziesz stanowił problemu. Ostrożnie, ostrożnie.
Tutaj był jeszcze jakiś jeden ziomek.
Death to you!
Tam jest wieżyczka. Co to jest? A, to są paski życia?
I'll get you.
Okej. Co, trzeba będzie to zniszczyć. Jestem ciekaw, czy... Ło kurna! Ło w mordę! Ło w mordę! Jezus Maria! Ale hardcore. Ale poczekajcie, te wieżyczki nie biją. Tylko... Ile bym musiał w ogóle władować w tę amunicji tak naprawdę, żeby to rozwalić? No trochę trzeba na pewno będzie w to... Po... A nie, tam! Kiepskie to jest. Tylko nie zniszczę wszystkich, nie zniszczę dwóch. Na pewno, bo nie mam tyle naboi. A tym jednak dobrze by to było przytrzymać na cele, które będą znajdowały się... Opsi! Fuck. Dobra, użyjemy w takim razie karabinu maszynowego, który ma pełno naboi. Spokojnie, spokojnie, zniszczymy to, tylko trzeba przyjąć odpowiednią taktykę. No i tak to będzie się niszczyć. Spokojnie, spokojnie. Kontrolujemy odrzut like a boss. Like a boss. O, może tutaj będzie coś ciekawego. Sole. O, karabin znowu. Dobra, ładnie. Co ja robię? No, nic ciekawego tutaj nie ma, szczerze mówiąc. A tutaj zostawiliśmy swój karabin. Chciałbym z niego jednak amunicję podnieść, ale chyba nie jestem w stanie. Tam też jest wieżyczka. Na razie ją olejemy, bo ona olewa nas. Już nas nie olewa. Spróbujmy przejąć kontrolę nad nią.
Okej. Co nas strzela w takim razie? Nie mam pojęcia, ale na razie się zajmie tym, czym byśmy chcieli.
Move in after him!
Powoli i konsekwentnie. O, fuck!
Found anything yet?
Chciałem powiedzieć, że powoli i konsekwentnie zmierzamy do celu.
Salt's here! Catch!
Da, danke, danke, moja droga.
Thanks.
O, miło.
There you go!
Dzięki. No już pękło?
Patriot!
Fuck, patrioci gdzie? Spoko, stary. A tam jest patriota. Niech się zajmie nimi wszystkimi. Dobrze. Niech oni tam się teraz zabawią sami ze sobą. A my tutaj e, będziemy szukać różnych fajnych rzeczy. Jezu, już przestało działać? O, kartaczownica. Może być, posłuży naszym celom. Boom! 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 O. No, jak daleko, jak wysoko. Wow.
Ammo! Catch!
Dzięki, Elka. Zajebista jesteś, naprawdę. Ile razy ci będę to powtarzał? Jezus. Dawaj, giń, szmato jedna. Dobra, już chyba nie żyje. Kurna, strasznie ich tutaj dużo jest.
I'll keep my eyes open for more.
Fuck. Spierdzielać mi stąd. No, tak się załatwia tych gości.
Jeszcze tamci nam zostali. Pozbędziemy się ich w ten sposób. Co by nie marnować tak za bardzo amunicji. No i jeszcze ty. Jeszcze ta lasunia. W hełmie, który wygląda jak statua wolności. Jeszcze tylko dwa naboje mam do swojego, do swojego karabinu snajperskiego. Ale wygląda na to, że już nikt tutaj nie pozostał przy życiu. Eee, piszczał, piszczał, nie. Najwyżej będziemy mieli mniej, mniej generalnie amunicji. O, tam coś się ciekawego znajduje. Dobra, zobaczymy. Yep. Woohoo! Alright. I kto tutaj zginie? Kto tutaj zginie? Laska. Chyba pomyliłaś, kurczę, ludzi. Chyba pomyliłaś ludzi. Ja nie jestem twoim kumplem. Ja tutaj nie będę ginął. Ja będę was spokojnie, powoli, metodycznie eliminował metodą usta-usta. A... Czyżby to był ten posterunek policji? Chyba tak, dobra, to zwiedzimy sobie co innego. E, granatnik. Kartaczownica, granatnik, to jakaś chyba mała różnica generalnie. No w każdym razie nic tutaj takiego ciekawego nie ma. Okej. Może tutaj się coś jednak ciekawego będzie znajdować. Karabin wyborowy, zajebiście.
All right.
Pięknie, pięknie. Już jesteśmy na full, jeżeli o to chodzi. Tam też by można było ewentualnie wskoczyć na górę. Hak.
Go ahead. I'll be fine.
O. Tutaj może być strasznie dużo sekretów. Kurna, już tam nie mogę wskoczyć, ale kicha. Okej, zobaczymy. No kurna, fajne, fajne, fajna lokacja.
Bardzo fajna lokacja, bardzo mi się podoba. Ale już chyba zwiedziłem ją całą. Tam, tutaj też jeszcze jest coś. No dobra, przejedziemy się w ten sposób. Tutaj są sole trzeźwiące. O, i pojedziemy akurat tam na górę. Przyspieszymy trochę tempo. O, jaki, jakie ładne pomieszczenie. No, można było się lać tutaj na różnych poziomach, jak widać. Ale ta droga, którą sam wybrałem, była też w porządku. Pułapka na niedźwiedzia, woksofon, tak sprytnie skryty. Mamy strasznie dużo wytrychów, ale na razie nie jestem w stanie ich nigdzie poużywać, szczerze mówiąc. Tam nie można wskoczyć. Dobra, nie zostaje nam chyba nic innego, jak tylko... Tam też chyba nie można wskoczyć, jak tylko udać się tam, gdzie powinniśmy się udać.
Think you can crack this one open?
Okay.
Szkoda, że nie mam... Dobra, niech będzie korbacz.
All done.
No i chyba nie znajdziemy tej cholernej skrzynki. Ale dobra, mniejsza z tym. Byczy dom! Słuchajcie, będzie bycza zabawa w byczym domu. Będziemy się zabawiać z policjantami, a przede wszystkim z policjantkami. Wytrych, biureczko, różne rzeczy, z których nie da się przeszukać. Może gdzieś tutaj będzie... O, kinetoskop, fajnie. Bym go przeoczył. Zobaczymy, jaki film. Fitzroy zauważony. Tu, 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 tu. Lady Fitzroy. Lady Fitzroy sieje panikę w oczach ludności Kolumbii, a wielki prorok przewidział koniec, tylko on może nas ochronić, a fałszywy prorok może nas zniszczyć i tylko on. Przyszedłem zniszczyć tutaj wszystko i wszystkich. Hello! Oh fuck.
Do it.
On it!
Ładnie, korbacz. Okej, ładnie. No dobra.
Dobra, napierdzielanka będzie. O, save! Ale zajebioza. Dużo, strasznie dużo krytycznych strzałów. Woohoo! Oh yeah, oh yeah. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze chce oberwać? Spoko, spoko, wyluzujcie. Dopiero się rozgrzewam. A, tutaj jest koleś.
Patriot! Watch out!
O, w mordę.
Reap what you sow.
Dobra, poganiamy się za tą osłoną.
The innocent have nothing to hide.
Eee, niech będzie porażenie.
My aim is true, as my eye is the prophet's.
Uhuhu, o fuck, o fuck! Dawaj, dawaj, zwiewaj, kurna!
To the Lord.
Cheat.
There you go!
Eee, Scheiße. Keine Grenzen.
For death has no sting.
I'm not ready.
Okej, sole się przydadzą, dzięki Elka.
That's all I have.
Niby tej osłony nie ma, ale ona nadal chyba odgrywa... O fuck. No nadal chyba odgrywa dosyć duże wrażenie. Znaczy znaczenie. Nie no, ci patrioci nie są tacy głupi. Dobra. I po tym dupku. I już po nim. Nie wiem, dlaczego ta ikonka soli jest tutaj. Dlaczego ten safe, nie można tego safe'u bardziej otworzyć? Chyba coś mi się zbugowało. Tak coś mi się zdaje. Odzyskamy trochę zdrowia. Jednak podniesiemy ten sam powta-. Nie, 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 nie. Ten korbacz jest w pełni naładowany.
Sole się przydadzą. Jak zwykle wszystko trzeba poprzeszukiwać. A nie jest to tak wielki stopień trudności, żebym sobie nie poradził nawet bez tego przeszukania. Najpierw przeszukamy to, co jest na dole, a potem weźmiemy się za górę.
There they are, the tools.
Now we just have to get them back to the Vox, and then we get our airship.
No dobra, spoko, tylko one są dosyć dużo ważące, że tak powiem. Okej, nie. Skoro tutaj mamy narzędzie, to jednak pójdziemy sobie przeszukać to, co znajduje się na górze. O! Kawę, pokój przesłuchań. A co tam? Napijemy się. Wytryszki. Dwa chyba były. Opijemy swoje zwycięstwo. Niestety nigdzie nadal nie ma skrzyni. No i zobaczymy, co jest na górze. Jeszcze? Ty wyluzuj. O! A, walka jest, dobra. Ktoś jeszcze ze mną walczy? Już? Przestaliście ze mną walczyć? No to dobrze. Zestawy medyczne nie są nam potrzebne zupełnie. No i tutaj
Need some help with this.
Really?
od dłuższego czasu wreszcie mamy użycie wytrychów.
Admiral Blah. All yours.
Elizabeth zręczne paluszki ma. I sobie podniesiemy... A, tarczę sobie już do końca zupgrade'ujemy.
Nice.
Buty. sześćdziesiąt pięć procent szansy, że przeprowadzenie egzekucji to nie chcę. Weź, ale nie używaj. Granatnik może nam się potem przydać. Karabincie. No, nic tutaj już specjalnie ciekawego nie ma. No! Skrzynia! Ho, ho, tak! No i po to były te klucze, zajebiście. Tylko nie wiedziałem, że kluczami z podziemi jakiegoś baru dla biedaków da się otworzyć skrzynię w Finkton, ale widocznie te klucze to są po prostu klucze na rozdział, no.
Hey.
Co? Ładniuśko. I sole trzeźwiące, i woksofonik tutaj mamy, i coś jeszcze może możemy przeszukać. Kredens tam było. Chyba ten kredens. Świetnie, świetnie. No. Weź to. Dziwne tutaj odgłosy są generalnie. Tum, tum.
Locker room, czyli przebieralnia. Dbano tutaj o czystość, ale nie dbano o wodę, skoro wycieka worek. Dobrze. Skoro wycieka wodę, belki, woda wycieka, kibelki. Nic innego przydatnego. Szkoda, że nie mogę czytać tych książek. Mogłoby być zaprawdę, powiadam wam, interesująco. A tutaj niczego nie ma znowuż. Możemy tylko użyć zlewu i sprawić, że będziemy marnować wodę, jak przystało na złego proroka. Ach, czynimy zło, odkręcając kurki z wodą. No i
Need a lock picked.
Looks easy enough.
dla ciebie wszystko jest proste. Elka.
Ready.
Ciach i już. Złodziejaszek, postęp w osiągnięciu.
Who are we really helping by getting guns for the Vox Populi?
It's gonna help us.
Daisy can make a change, can't she? Make things better for the people here.
O.
Sure.
Apteka. Daisy, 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 kwiatek, narzeczona myszki Miki, o których nie napisano, o której nie napisano w komiksach, a nie powiedziano o tym w kreskówkach, ale ona nam pomoże, tylko nie wiem, jakim cudem przetransportujemy tak wielkie narzędzia. No dobra, ale to są te skonfiskowane narzędzia. Dobra, na razie.
Well, we sure as hell aren't gonna be able to carry all this back to the shop.
No właśnie.
Can't think this all the way through.
Wow, torba ze srebrnymi orłami. Ale hajsu! Aż trzydzieści czy coś takiego, niesamowicie. Nie pomyśleliście o tym, w jaki sposób to przetransportować. No.
What is that?
O.
It looks like a tear to a, another version of this room that doesn't have any tools in it.
Znowu wyrwa? Lulz.
Well, if the tools aren't in there, then...
Then they must be back at the shop.
Back at the shop.
Booker, if we go into this tear, I don't think there's any turning back.
Hmm. Ciekawe, tak podróżować od, od świata do świata. Dobra, otwieramy Elka. Nie ma co się z tym pieprzyć. O! Alright. Tylko znowu znajdziemy się w podziemiach cholernego posterunku policyjnego.
Come on, let's head back to the gunsmith and finish our deal. I aim to be on that airship and well shut of this place for long.
Czekacz, ej, tego jeszcze nie miałem.
Booker, if the Vox get their weapons, there's going to be a revolution just like Les Miserables.
No i zajebiście.
These people are gonna have better lives.
Nędznicy to moja ulubiona książka. E, też film był świetny. Dobra, szczekacz. Co to jest za broń? Hmm. Dziwne trochę. Nędznicy napisani przez Wiktora Hugo.
Który wierzył, że przyniesienie ludziom um, oświaty, masowej oświaty poprawi e, głupotę, uleczy z głupoty społeczeństwo. Niestety, jak wiemy, są to czyste mrzonki, bo e, powszechnie dostępna oświata jest, ale ludzie są nadal niezbyt mądrzy. Wow, wow, wow. To zaczęła się rewolucja. A są ci goście, których zabiłem.
Like it never was. How is it gone?
Dziwne.
I was still, and now I'm moving. Look here.